Hej, hej Wam! Witam wszystkie zodiakalne ryby na Waszym czytaniu już ostatnim w tym roku, czyli grudniowym, z kart tarota na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przygotowałam tu od razu Waszą kartę energetykę ogólną e, tego miesiąca grudnia. Ona się pojawiła w tym czytaniu rocznym. E, no i ta energia ogólna na grudzień dla Was pokazuje się e, pod takim balansem, harmonią, harmoni- e, jakby balansowaniem spraw być może. E, też takim, jak wiadomo, balans, balans musi być zachowany przede wszystkim w każdej sferze, także będziecie być może zmuszeni jakby do podjęcia jakiejś decyzji, gdzie wkładać swoją energię, gdzie potrzebny jest dla Was jakiś balans, zrównoważenie, więc być może będziecie się chwiać między jakimiś wyborami, decyzjami, czy po prostu też takim właśnie wprowadzaniem balansu. Jak wiadomo, balans mogą wprowadzać różne decyzje, więc to może być konieczność podjęcia jakiejś decyzji, by jakiś balans, jakąś równowagę przywrócić w Waszym życiu. Także no taka energia ogólna. Zobaczymy sobie zaraz, co dalej będą karty pokazywały, ale taka tutaj jest dla Was jakby główna energia tego miesiąca. Może właśnie tak wyglądać, że będziecie gdzieś musieli jakoś energię balansować. No i zobaczymy sobie najpierw, co tam w miłości, jeśli macie jakąś osobę, jesteście w jakimś związku, relacji, to co tam u Was będzie się działo w grudniu. Oj. Jaka jest rada? No i jakby tutaj dla Was, rybki, może będziecie jakby stać przed jakąś zmianą, jakąś decyzją. Tutaj macie tą energię ogólną, która mówi o jakichś um, wyborach, jakichś decyzjach. No i tutaj u Was w miłości pojawiło się koło fortuny, co by mogło wskazywać na jakieś zmiany. Bo macie koło fortuny i koło fortuny często mówi też o sytuacjach losowych albo sytuacjach karmicznych, więc być może będziecie oczekiwać rezultatów jakichś zmian, jeśli oczywiście te zmiany wprowadzicie. Mogą przyjść do Was właśnie jakieś zmiany, coś, na co oczekujecie, ale oczywiście, żeby się to zdarzyło, żeby jakaś zmiana przyszła, no to tutaj będziecie musieli troszkę powalczyć. Macie tutaj rycerza monet i macie tutaj też asa buław, więc no musicie jakby jakiś nowy początek sami też o niego powalczyć, jakby wywalczyć sobie, no bo rycerz, jak wiadomo, rycerze są waleczni, walczą, walczą o to, na czym im zależy. I tutaj jest też as buław, więc jakiś nowy początek, w którym no jakby to jest wasza karta rada. Tylko ten nowy początek, on jakby musi być, za tym nowym początkiem musi iść jakieś działanie. Macie tutaj rycerza monet i rycerz monet jest jakby odpowiedzialny, jest też bardzo taki realistyczny, no bo jest to jednak znak ziemski, monety są znakiem ziemskim, więc bardzo ugruntowanym, więc jeśli e, oczekujecie jakichś zmian, e, oczekujecie, nie wiem, na to, że coś się wydarzy, bo tutaj właśnie ta trójka buław może świadczyć o takim oczekiwaniu e, na spełnieniu czegoś, e, jakby, jakby oczekiwanie na jakąś nową perspektywę, nie wiem, w waszej relacji, no to tutaj za tym musi iść jakieś działanie, działanie właśnie wzięcie odpowiedzialności za jakiś nowy początek, bo tu nie wystarczy sam, tak jak macie as buław, nie wystarczy sam ogień, sama pasja, sama chęć, jakby te siły takie witalne do tego, że chcecie czegoś nowego, tylko właśnie z tym rycerzem monet to musi być taka odpowiedzialność, ustawienie takich realistycznych, realnych planów, bo tutaj też trójka buław może o takim właśnie mówić też o planowaniu i o tym takim, żeby pogodzić się z jakąś być może przeszłością, ustalić jakiś cel. Tutaj właśnie też tak jak ta dwójka monet, ona może mówić o, o właśnie decyzjach, o tym, żeby wprowadzić balans, jakąś równowagę, to za tym trzeba coś, jakiś cel sobie ustanowić, więc być może po prostu będziecie ustawiać sobie jakieś nowe cele na, na przyszłość, jakieś zmiany, no bo tutaj właśnie koło fortuny mówi o zmianach, więc jeśli żeby często też o tym, że tak jak powiedziałam na początku, jakieś sytuacje karmiczne, czyli karma jest to coś, co się w kółko powtarza, więc jeśli jakaś karma się u Was w Waszej relacji powtarza i oczekujecie no, jakichś nowych perspektyw w Waszej relacji, no to tutaj być może właśnie trzeba dokonać jakiejś zmiany, czy też jakoś właśnie wziąć odpowiedzialność za to, ustalić jakiś konkretny cel w Waszej relacji i też tutaj z tym właśnie tą dwójką monet, czyli być może jakąś równowagę, wprowadzić równowagę, że balans musi być między wszystkim, że nie można wszystkiego postawić na jedną kartę, na przykład wszystko na rodzinę, wszystko na pracę, wszystko na, nie wiem, związek, na, na cokolwiek tak naprawdę, tylko po prostu we wszystkim musi być zachowany ten zdrowy balans, ten rozsądek, czyli tak jak tutaj właśnie też rycerz monet jest bardzo rozsądny.
Także to by było tyle, więc jeśli oczekujecie jakichś zmian, mogą przyjść jakieś zmiany, mogą być bardzo pozytywne, los może zesłać Wam bardzo coś, jakby szczęśliwe zmiany, ale no tutaj musicie podziałać. I teraz przechodzimy sobie do singli. Ryby single na grudzień. O, coś wyskakuje. O, jakiś ognisty król buław może do Was przyjść. Zobaczmy, co dalej. Ale jednak jest tutaj... Hmm. Zobaczymy jeszcze, jaka jest rada dla Was. Jest pustelnik. Może to chodzi o ten balans, że tutaj między randkowaniem, atakowaniem, <laughs> że tak powiem, a, a samotnością. Zobaczymy, jaka jest rada. No, rada jest tutaj, by wyruszyć w jakąś nową przygodę. Karta świata. Więc mogłoby być tak, że ktoś mógłby się pojawić. E, mógłby się pojawić jakiś właśnie ognisty romans. Nie wiem, na ile to by mogło być coś poważnego, no bo tutaj jednak rycerz buław. Mogło to by być coś bardzo ognistego, pasjonującego, ale tutaj z jakiegoś powodu jest też um, jakieś wycofanie, bo macie tutaj kartę pustelnika, e, więc tutaj też tak jak jest ta karta tej równowagi, może trzeba będzie znaleźć, znaleźć jakiś balans między um, randkowaniem na przykład, a um, zamykaniem się w domu w samotności, e, bo tutaj jednak rada dla Was jest, e, bardzo mnie ciekawiła właśnie jaka rada będzie na to i tutaj jest, żeby jednak być otwartym na jakąś nową drogę, bo macie tutaj pazia buław, czyli kogoś, kto jest bardzo otwarty na jakieś nowe, nowe ścieżki. No i jest karta świata, więc jakby jakaś nowa droga może być dla Was, która będzie Waszym spełnieniem, może przynieść Wam spełnienie. Ale tutaj ten no taki pustelnik, no nie wiem, być może się w jakiś sposób będziecie izolować, czy zagłębiać się w siebie. Więc może po prostu właśnie z tą kartą dwójką monet trzeba znaleźć jakiś taki balans między, między randkowaniem, tak jak powiedziałam, a też czasem dla siebie, więc nie rezygnować ani z tego, ani z tego, czyli też być otwartym na jakieś nowe znajomości, ale też zostawić ten, ten moment dla siebie, czyli też zagłębianie się w siebie, więc ktokolwiek by się tutaj pojawił dla Was, to też pamiętajcie o tym czasie dla siebie, żeby na przykład nie zatracić siebie w tym, w jakichś tam randkach, podbojach i tak dalej.
tylko też właśnie słuchać siebie, bo pustelnik mówi nam o takich sytuacjach, gdzie medytujemy, zamykamy się jakby w swojej przestrzeni, mamy czas na przeanalizowanie, zagłębienie się w siebie, wsłuchanie się w siebie, więc czasami właśnie z takich chwil samotności można też poczuć, czego się właśnie potrzebuje, czy dana osoba jest dla nas odpowiednia, czy nie. A kiedy na przykład skupiamy się tylko na jednym i nie ma tego balansu między, między takim czasem ze sobą, a czasem z innymi ludźmi, no to na przykład wtedy przesiąkamy tą energią tych innych ludzi i na przykład tak naprawdę nie jesteśmy w stanie przejrzeć czyjejś intencji. Także tutaj jakby ten pustelnik, powiedziałabym, że może nam, Wam mówić o tym, żeby też mieć ten czas dla siebie, bo żeby ten rycerz buław nie zamienił się w taką impulsywność po prostu, działanie po prostu pod impulsem. Więc zwróćcie uwagę na to, żeby ten czas mieć też dla siebie, poświęcić sobie trochę czasu na takie zagłębienie się w siebie, czy w osobę, która się u Was pojawi. Bo jest tutaj jak najbardziej pozostać otwartym na jakieś nowe drogi i też takie bardzo tutaj jest optymistyczne nastawienie, pozytywne, ale jednak gdzieś tutaj nie rezygnujcie też z siebie, więc pamiętajcie, że ktokolwiek by się nie pojawił w Waszym życiu, to żeby, żeby nie było tak, że przepadniecie dla tej osoby. Pamiętajcie o tym po prostu balansie, który tutaj pojawił się jako Wasza główna energetyka na grudzień. I zobaczmy sobie, co u Was w sferze zawodowej, w pracy, w finansach, cokolwiek tam się, czymkolwiek się zajmujecie na grudzień. Przesuniemy. Mm, jakieś zranienie. Jaka jest rada? No jakby rada dla Was jest wykazać się determinacją, siłą, cierpliwością odnośnie jakiegoś bardzo intensywnego okresu, bo może być jakiś bardzo intensywny czas dla Was, który będzie wymagał od Was jakiejś właśnie determinacji, takiej albo determinacji, albo siły, wytrwałości do czegoś, bo może być jakiś plan, Coś sobie zaplanujecie, będziecie działać w jakimś kierunku, ale z jakiegoś powodu no pokazuje się tutaj ból, jakieś zranienie, więc jeśli by coś się Wam nie potoczyło, jakieś Wasze plany, jakieś, nie wiem, działania, które gdzieś tam w tej sferze za- zawodowej będziecie podejmować i coś Wam nie wypali, no to tutaj pamiętajcie o tej wytrwałości, o tym, że trzeba, żeby coś osiągnąć, trzeba być wytrwałym i czasami nawet jeśli się coś nie udaje, no to i tak nie warto się poddawać jakby, bo możecie często też e, wszechświat testuje nas, czy na ile jesteśmy wytrwali, czasami coś się nam nie udaje, a zaraz po tym, jeśli się nie poddamy, no to nam się coś zrealizuje, coś nam się uda. Jeśli zrezygnujemy, czasami potrafią ludzie rezygnować w ostatniej chwili. Także tutaj jest ta wytrwałość i, i tak jakby no jakby jest intensywny czas, czyli intensywnie trzeba będzie jakby dalej się skupiać na tym, nad czym się, nie wiem, będziecie skupiać. Albo po prostu szybko coś zrobić, szybko coś zmienić, nie wiem, skontaktować się z kimś, porozmawiać z kimś, bo też ósemka buław mówi o rozmowach, o jakiejś komunikacji, wymianie, więc być może będziecie musieli z kimś porozmawiać albo po prostu no, szybko wziąć sprawy w swoje ręce, bym tak powiedziała. Dla części z Was tutaj z tego może być też taki przekaz, że no może zranić Was ktoś, szczególnie jeśli to by był jakiś ognisty znak. Ktoś właśnie na wyższym stanowisku, no bo jest tutaj jednak król, król buław, czyli ktoś taki odpowiedzialny właśnie, na jakiś lider wasz, także no ktoś na takim stanowisku właśnie jakiś, jakiś nie wiem, szef, przedstawiciel, właściciel, przedsiębiorca, więc no może być tak, że po prostu jeśli jesteście pod kimś, to w jakiś sposób ta osoba mogłaby was zranić, ale wy mimo wszystko macie wykazać się taką cierpliwością, wytrwałością. Właśnie macie tutaj tą kartę siły. Także tyle tutaj na tą sferę zawodową. Chyba że to jakieś plany właśnie wasze by się nie powiodły czy coś, no to tutaj mimo wszystko jakby no działać po prostu, taką wykazać się siłą, siłą woli po prostu. No, tutaj też może być właśnie z tego króla buław i z tej ósemki buław bardzo taka dynamiczna energia, więc być może będziecie musieli mimo jakiegoś bólu, jakiegoś zranienia walczyć o coś po prostu dalej, wytrwale, cierpliwie i dużo energii w to wkładać. Może to się wiązać też właśnie z jakąś decyzją, z wprowadzaniem jakiejś równowagi, tak jak powiedziałam. No, to by było na tyle, rybki. Dziękuję Wam wszystkim za obecność. No i przy okazji życzę Wam wszystkim wesołych świąt. To do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!